Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czego on ode mnie oczekuje? Karty przełożyłem. Tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno. Kochankowie. Co wychodzi naprzeciw? Szóstka kielichów. Wynik, odpowiedź, rada? Cesarzowa. Na spodzie talii jest karta Królowa Mieczy. I to może być tło czytania. Sedno, kochankowie. Decyzja, podniecenie, romans, seks. To jest osoba, o której nie możemy zapomnieć. To osoba porusza nasze serce i również czujemy lęk. Mamy dylemat, czy wybrać wybuch namiętności, zauroczenie, czy wybrać rozsądek. I nie potrafimy podjąć decyzji. I w rezultacie nie odchodzimy od partnera, ale również nie zagłuszamy głosu serca i wdajemy się w romans. Co wychodzi naprzeciw? Szóstka kielichów. To jest niewytłumaczalna, silna więź, która łączy dwie strony. Czujemy, jakby to była nasza bratnia dusza. I to może być bratnia dusza. To, że możemy czuć, że to jest bratnia dusza, to nie znaczy, że mamy z tą osobą stworzyć związek stały. W tle jest królowa mieczy. Bliska kobieta może cię ściągnąć na ziemię. Ona potrafi otworzyć oczy. I ona ma rację. Wynik, odpowiedź, rada cesarzowa. Pytanie jest, czego on ode mnie oczekuje? To odpowiadam, że, że on oczekuje tylko romansu. Bądź tylko dla niego sprite'em, czyli to ja jestem sprite'em, a on czuje pragnienie do tego sprite'a. Jeszcze wrócę do bratniej duszy. Kiedy na naszej drodze stanie bratnia dusza, to człowiek czuje cudowną więź, cudowną więź z tą osobą. Niewytłumaczalną i przepiękną więź. Kiedy na drodze spotkają się bratnie dusze, to znaczy, że one muszą wobec siebie odro- odrobić lekcję karmiczną. Muszą się od siebie czegoś nauczyć. Albo jedna strona musi się czegoś nauczyć od strony przeciwnej.
Kiedy czegoś się od siebie nauczą, odrobią lekcję karmiczną, to wtedy mogą próbować stworzyć związek stały. I wtedy powstają dobre fundamenty. I to bratnie dusze są sztandarowym związkiem dla siebie i innych. To od bratnich dusz można uczyć się, jak stworzyć i utrzymać udany związek. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.